Siemano, nie buongiorno. Luźny odcinek tym razem, bez żadnych tutaj efektów, dźwięków, muzyk, music i tak dalej. Tylko coś tam z mojej luźnej przejażdżki, bo jest piękna pogoda, zero chmur. Jest tam jakieś 13 stopni, ale słońce świeci, więc nie jest źle. Więc trochę chwilę, tam z godzinka, dwie wolnego można się oczywiście przejechać, nie? Więc lecimy gdzieś tu się jakoś tak garnąć, gdzieś przez lasy może. No i co? No i jedziemy, no. Mam nadzieję, że widzieliście ostatni odcinek, gdzie naprawdę fajnie, fajnie sobie można było boczkiem trochę polatać, coś tam w błocie. Także recenzję tego Bashana też wrzuciłem jakoś tam parę dni wcześniej, też możecie sobie obczaić. A już niedługo po tym materiale myślę, że będzie naprawdę, naprawdę gruby materiał. Także możecie już śledzić, bo jeśli wychodzi ten odcinek w weekend, to w przyszłym tygodniu będzie naprawdę mocny odcinek, więc śledźcie najlepiej Instagrama. Jest link w opisie. I tam na pewno się coś się pojawi, a jak nie, to zawsze możecie teraz zasubskrybować i zostawić tego dzwonka tam i będzie też zajebiście. Dobra, tutaj chyba się tędy ciarniemy. O. Bus jedzie za mną, tutaj jakieś... Ktoś tu jeździ. Ja generalnie tutaj chyba nie przejadę, więc sobie zawrócę. Ale wam powiem, w cieniu jest kurde dwa razy zimniej, naprawdę. Już niedługo jesień, wtedy już czekać na jakieś takie lekkie śniegi. Wtedy to dopiero będzie materiałów, jak będzie czas, żeby jeździć. Bo wiadomo, że tutaj szkoła, tutaj praca, no i nakłada się, robi mniej już czasu.
Dobra, wjedziemy sobie tutaj na żwirkę. Jakiegoś bączka zrobić czy coś, sobie się przejechać. I pojedziemy dalej. No, bo tutaj właśnie były kręcone sceny z dronem. Z dronem, także jeśli nie widziałeś, tutaj zapraszam, nie, albo nie widziałaś oczywiście. Tutaj karta powinna się gdzieś pojawić. Więc zapraszam, zapraszam. Ulala. I cyk, przez trawę.
Ach, dobra, zaczynamy dalej jeździć. Cyk. Odpalony. Miałem, sorry za to przejście, ale dałem trochę sobie odpocząć i może pewnie teraz ktoś napisze, nie ma po czym. No ale no cóż. Mogę odpocząć w czasie jazdy, mogę, więc sobie taki przystaneczek zrobiłem i pogadałem sobie z ludźmi na live'ie. Jeśli ktoś był, to możecie się pochwalić w komentarzu. Na pewno wam przypnę serce jakieś. Także spoko, opłaca się wbijać na live'y, bo też zdradziłem parę smaczków, co będzie dopiero na YouTubie, także zapraszam. A ja sobie dalej gdzieś tutaj się przejadę, pojeżdżę, może już chyba wrócimy sobie tam. A sobie tędy pojedziemy. O, paczka fajek, ładnie, ktoś tu kurde się poszedł dotlenić. A tu już auta jeżdżą, ale tylko tutaj widzę, że zawracają. Jezus Maria. Co tutaj jest? Są jakieś mokradła? Ej, co to jest? Hulajnogę ktoś wyjebał. O kurwa. Fajnie się lata na takim kurde piachu grubym. Oponki fajnie, opony fajnie dają radę. Także kurde spoko. No jedynka. No, możemy akurat sobie zjechać. O matko, tu jest śmietnik, jakiś krzyż, nagrobek, Boże święty, co tu jest? Ja stąd normalnie spierdalam. Dobra, także ja się będę z wami żegnał w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania kanału oczywiście. I co? Niedługo będzie mega mocny film. Także zapraszam do subskrybowania i nawet zostawienia tego dzwonka, bo wtedy będziecie wiedzieć, kiedy dodam. Ewentualnie właśnie na Instagrama, tam też zawsze w relacji, czasami nawet w poście potrafię Tam wrzucić jakąś właśnie informację, że wpadł nowy odcinek czy coś takiego, więc zapraszam.